Wpolityce.pl, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.
Michał Karnowski, dzień dobry i zapraszam Państwa do lektury najnowszego wydania tygodnika wSieci. Tym razem jest to wydanie bardzo poważne i też bardzo dla wszystkich, którzy kochają Polskę, którzy przeżywają naszą narodową godność, smutne i wstrząsające. Jak wiemy, miniony tydzień przyniósł potwierdzenie najgorszych, zupełnie najgorszych podejrzeń dotyczących tego, co działo się w Moskwie, co działo się w Smoleńsku wcześniej, w jaki sposób potraktowano ciała członków polskiej elity narodowej poległych w Smoleńsku. Potraktowano skandalicznie. To wiedzieliśmy już z tych wcześniejszych ekshumacji dokonywanych dzisiaj w tych miesiącach w Warszawie i w innych miejscach. Wiedzieliśmy, że ciała bywały bezczeszczone, chociażby zostawiano niedopałek papierosa czy jakąś rękawicę lekarską. Wiedzieliśmy, że były pomyłki co do ciał, wiedzieliśmy, że były też pomyłki co do części ciał, ale ta skala, którą w tej chwili ujawniono, skala barbarzyństwa, po prostu zapiera dech w piersiach. Właściwie nie wiadomo, jak to skomentować. Wiemy, że te ciała były właściwie traktowane, przepraszam za słowo, hurtowo, że wrzucano po dwie głowy do jednej trumny, że mieszano części ciał, że nie było tam żadnego szacunku. To przyniósł miniony tydzień. My w tygodniku pokazujemy jeszcze bardziej bolesny fragment tej bardzo smutnej opowieści. Pokazujemy, ujawniamy, pokazując także nieznane wcześniej wstrząsające zdjęcia, co się tak tam naprawdę działo w tym prosektorium w Moskwie. Marcin Wikło, Marek Pyza dotarli do nieznanej dokumentacji, do nieznanych wcześniej zdjęć i nie do nieznanej wcześniej wiedzy, także relacji świadków. I tamte wydarzenia odtwarzają. No jest to obraz rzeczywiście wstrząsający. Nie było żadnej troski, nie było żadnej pieczołowitości, nie było w tym żadnej godności. I było to, można powiedzieć, dość świadomie robione, z tą też myślą, że w Polsce nigdy prawda nie wyjdzie na jaw, że w Polsce nigdy te trumny nie zostaną otwarte i nigdy nie będzie wznowione na poważnie śledztwo prokuratorskie, no bo kto miałby to zrobić? Platforma Obywatelska, wówczas rządząca, godząca się wtedy na te haniebne zachowania, sądziła, że będzie rządziła chyba do końca świata i jeden dzień dłużej. To tak się nie stało i dziś tę prawdę poznajemy. To są trudne chwile dla nas wszystkich. Bardzo je wszyscy przeżywamy, dlatego ten numer też ma taką szatę graficzną w tych momentach, na tych stronach, w których to opisujemy, poważniejszą, także na okładce. No naprawdę są to trudne chwile, ale musimy przez to przejść i musimy do tej prawdy dojść. I myślę, że to, co pokazujemy w tym numerze tygodnika wSieci, nas do tej prawdy przybliża. Jest to główny temat naszego wydania. Zawiera także ten blok bardzo ciekawy, ważny, mądry, komentarz Bronisława Wildsteina, który podsumowuje, że Polacy zostali przez ówcześnie rządzących po prostu oszukani w sposób najbardziej prymitywny z możliwych, kłamano w żywe oczy, wiedząc, że się kłamie. Na portalu wpolityce.pl, na którym się spotykamy, Stanisław Janecki napisał wcześniej taki bardzo celny komentarz, że to kłamstwo było jako fundamentem władzy Platformy Obywatelskiej. To kłamstwo o państwie, które zdało egzamin, to ta próba zadeptania pamięci o tragedii smoleńskiej, zapomnienia o tej sprawie, to dało władzę właśnie Platformie Obywatelskiej i Bronisławowi Komorowskiemu. Dlatego tak twardo też bronili tego kłamstwa, dlatego tak nie chcieli dojść do prawdy. Proszę Państwa, jeszcze kilkanaście dni temu, kilka dni temu ukazywały się artykuły, że te ekshumacje to są wykopki, że jest jeden, jedyny polityczny tylko, gra polityczna, powód rozpoczęcia tej smutnej przecież i bolesnej, ale koniecznej procedury. No, dziś to wszystko się rozsypało. Myślę, że możemy być wszyscy dumni w tych smutnych dniach, jeśli tak można powiedzieć, czy w każdym razie mieć takie poczucie dobrze spełnionego obowiązku, bo te media, które my tworzymy z tej strony, a państwo współtworzą z drugiej strony, od początku, od samego momentu tragedii smoleńskiej po stronie prawdy stały i tej prawdy się domagały. Co jeszcze w numerze tygodnika wSieci warto szczególnie polecić, warto wyodrębnić, choć oczywiście nie oznacza to, że pozostałe materiały są mniej ciekawe. Wspomniany już Stanisław Janecki o fenomenie Beaty Szydło. To jest rzeczywiście fenomen. Przemówienie pani premier, w którym powiedziała kilka oczywistych dla nas, wydawałoby się, ale chyba nie dla całej Europy, w każdym razie rzadko tam słyszanych, o może tak, zdań o tym, że obecny kierunek Europy nie ma specjalnego sensu, jest nielogiczny, niemądry, że to jest prowadzenie na zatracenie, że idąc tym kursem będziemy tylko mocniej i częściej opłakiwali ginące w zamachach dzieci, rozrywane bombami, ludzi zastrzeliwanych na ulicach przez bezkarnych terrorystów. No musimy temu powiedzieć stop i musimy wrócić do podstawowej zasady, jaką powinno się kierować państwo, każde państwo, czyli zapewnienia bezpieczeństwa obywateli. I że Polska z tej drogi pod tymi rządami nie zejdzie. Otóż te kilkanaście właściwie zdań pani premier Beaty Szydło zostało przetłumaczonych na język angielski i zrobiło furorę w całej Europie i w Stanach Zjednoczonych, no w tych państwach, które się zmagają z tymi problemami. Oto ktoś nareszcie powiedział kilka słów prawdy, spokojnie, w sposób logiczny, w sposób nikogo nie obrażający, ale zdecydowanie. Pani premier Beata Szydło stała się gwiazdą internetu. Na razie chyba głównie internetu, bo te media mainstreamowe nie za bardzo chcą w ten temat wchodzić, ale to jest fenomen i o tym Stanisław Janecki. Warto ten materiał przeczytać, bardzo go Państwu polecam. Na scenie politycznej dość sporo się wydarzyło po tej stronie opozycyjnej. Mateusz Kijowski nie został ponownie liderem Komitetu Obrony Demokracji. No, zastąpił go pan Łoziński, który jest takim, można powiedzieć, pomysłodawcą tej inicjatywy, ale też chyba człowiekiem nie aż z taką energią, jak był jednak Kijowski przy wszystkich swoich wadach. Czy to już Taki, no można powiedzieć, ostateczny koniec Komitetu Obrony Demokracji. O tym pisze Piotr Skwieciński. Bardzo Państwu ten materiał polecam. Dorota Łosiewicz sięga do historii pewnego zdjęcia. Pewnie Państwo widzieli, jak zarechotało pół internetu z prezydenta Dudy, który patrzy w niebo na spotkaniu przywódców światowych, przywódców NATO, który pokazuje rzekomo jakieś dziwne gesty. To są bardzo złośliwie złapane i nieuczciwie złapane stopklatki. I Dorota Łosiewicz przejrzała całe nagrania z tamtych momentów i bardzo precyzyjnie wykazuje, na czym ta manipulacja polega i wskazuje, że nie było żadnego niewłaściwego zachowania prezydenta Andrzeja Dudy na tym szczycie. Ciekawy, dociekliwy, wartościowy materiał. W mojej Jacka Karnowskiego, czyli naszej stałej rozmowie w tygodniku wSieci, pan Wojciech Jasiński, prezes Orlenu, człowiek, który ma naprawdę duży sukces na koncie, dlatego że firma przez niego kierowana notuje jakieś rekordowe zupełnie skoki przychodów, coraz więcej podatków odprowadza też do Skarbu Państwa. No, z czego to wynika? Z uszczelnienia systemu, z tego, że paliwo lewe już tak szeroką rzeką nie wpływa do Polski, ale też i z ukrócenia złodziejstwa w samym Orlenie, który jest taką narodową perłą, można powiedzieć. Ciekawy wywiad. Wojciech Jasiński zaskoczył wielu tak sprawnie prowadząc tę firmę. Mnie nie zaskoczył, ale polecam Państwu tę rozmowę, bo niby gospodarcza, ale tak naprawdę o dużo szerszym zakresie tematycznym niż tylko i wyłącznie gospodarka. Piotr Zaremba wraca do klątwy, która chyba się na chwilę kończy w Teatrze Powszechnym. To jest hańba, to jest wstyd dla nas wszystkich, to jest coś tak obrazoburczego, że powinniśmy się codziennie modlić o to, żeby Pan Bóg wybaczył Warszawie i Polsce ten grzech, ten skandal, ten wstyd. Święty Jan Paweł II nie zasłużył na takie potraktowanie. Piotr Zaremba wraca do tych rozmaitych takich prób zniszczenia naszej wspólnoty, bo tak to trzeba zdefiniować, pełnymi nienawiści wystąpieniami. Polecam ten materiał. Z kolei Ryszard Makowski o Janie Pietrzaku, który wciąż przeszkadza. Teza jest taka, i ja się z nią zgadzam, że ten bunt części establishmentu medialno-artystycznego przeciwko festiwalowi w Opolu, zniszczenie tego Opola tak naprawdę, wziął się stąd, że był tam zaplanowany duży, godny, piękny koncert Jana Pietrzaka. Zresztą artysty, który cieszy się ogromną popularnością, chociażby w telewizji publicznej. W tej chwili są jego programy i one mają bardzo dobrą widownię w swoich pasmach. No ale Pietrzak ma rzeczywiście chyba jakiś zakaz cenzuralny u części establishmentu medialno-artystycznego. No i ten bunt właśnie się wziął z takim pomysłem, żeby nie było koncertu Jana Pietrzaka dużego, żeby ten wielki patriota na swoje 80-lecie nie mógł się przez chwilę pocieszyć swoim spotkaniem z publicznością. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, że ten plan się nie uda, w tym sensie, że koncert Jana Pietrzaka się jednak odbędzie. Bardzo tu liczę na obecne władze telewizji publicznej. Ten tekst Ryszarda Makowskiego bardzo Państwu polecam. Polecam jeszcze Macieja Pawlickiego o rocznicy 4 czerwca 1992 roku, o rocznicy obalenia rządu Jana Olszewskiego. To ważna rocznica w najnowszej historii Polski. Wiemy wszyscy, że tamten rząd jako pierwszy podjął próbę rzeczywistego zerwania z komunizmem. Gdyby mu się powiodło, pewnie bylibyśmy jako Polska dalej, pewnie mniej byłoby patologii, ale też pewnie mniej komunistycznych fortun. Może nasza duchowość by wyglądała też jako wspólnoty nieco inaczej. Ciekawy tekst Macieja Pawlickiego, bardzo Państwu polecam, a Tomasz Łysiak w dziale historii cofa się jeszcze bardziej, dwustulecie Ossolineum, zasłużonej, pięknej, wspaniałej instytucji i też pokazującej, że nawet w trudnych dla Polski czasach warto tworzyć dobrą, propolską kulturę. I z tą myślą polecam Państwu Tygodnik wSieci, bo także strony kulturalne jak zawsze bardzo ciekawe. Z tą myślą polecam Państwu też miesięcznik wSieci Historii oraz oczywiście naszą sieć przyjaciół. Na górze nade mną, na pasku obok tytułu wpolityce.pl można kliknąć sieć przyjaciół, szybko się zalogować, naprawdę niewielkie sumy zapłacić, a dla nas to jest ogromna pomoc, bardzo duża i wartościowa pomoc, a Państwo zyskują możliwość dostania cyfrowego także abonamentu, tygodnika wSieci, wSieci Historii i specjalnych wydawnictw, takich wydań wSieci ekstra, które można tylko tam dostać. Na przykład teraz rocznice związane z wyprawą Napoleona na Rosję w 1812 roku. Piękne reprinty wydawnictw sprzed ponad 100 lat, kolorowych, barwnych, artykuły historyczne. No, niesamowicie to dobrze wyszło. I tylko tam, tylko na łamach wSieci Historii, w tym klubie można to wydanie otrzymać. Zachęcam, zapraszam, do zobaczenia.